Aleksandrów Kujawski, Toruń Główny, Bydgoszcz.
Dobra, wylądowałem na jakiejś wiosce. Idziemy na steka. Dobra, mam szczura przy czapce, więc mogę nagrywać. Dobra, słuchajcie, dzisiaj wybrałem się do Warszawy w zupełnie innym celu niż ten, który teraz jest moim celem, bo nie miałem iść do restauracji, nie miałem nagrywać w ogóle dzisiaj filmów, ale plany mi się troszeczkę pokrzyżowały, a nawet bardzo mocno mi się pokrzyżowały, więc pomyślałem, że wykorzystam to i co? Pójdziemy sobie nagrać film do restauracji, do której już się od dawna wybierałem tak naprawdę i obserwuję ich na TikToku właściwie od samego początku, jak się tylko pojawili. Uważam, że to może być jedna z najlepszych restauracji, a właściwie takich konceptów, bo to jest shop i bistro, <laughs> czyli coś, w czym ja sam pracowałem przez pewien czas, tylko w Krakowie innej znanej marki. A więc na pewno widzicie już po miniaturce, czy tam po tytule, że idziemy do... Jezu, Warszawa. Idziemy do Yes Butchera. Akurat nadarzyła się fajna okazja, bo bardzo niedawno Yes Butcher wygrał konkurs World Steak Award. Co to jest, to wam za chwilkę powiem, ale oficjalnie mają najlepszy stek z antrykotu, czyli ribeye'a grain fed. To jest dosyć istotne, że grain fed. A dlaczego, to już wam tłumaczę.
No i nie wytłumaczę wam, bo okazało się, że w tym odcinku nie zjem tego steka. Dlatego cały mój dosyć długi wywód na temat World Steak Challenge zostawiam na kolejny odcinek, gdzie już zjem tego steka. A ty, drogi widzu, jeśli na to czekałeś, no to nie musisz już oglądać filmu do końca. Przynajmniej uczciwie, bez baitów tym razem.
Zrobiłem rezerwację dzisiaj. Zastanawiam się, czy będą mieli w ofercie to, bo z tego co widziałem, to się wszyscy influencerzy na to rzucili. A to jednak trzeba wysezonować. I nie wiem, czy mają aż tak duże moce przerobowe, żeby mieli te steki cały czas w ofercie, czy po prostu przez popularność im na przykład się wszystkie nie wyprzedały. A proces sezonowania trwa, więc nie da się, jak się dzisiaj skończą, zamówić i dostać następnego dnia, tylko trzeba planować to z wyprzedzeniem. A tutaj dochodzą oczywiście warunki magazynowania, jak duże mają dojrzewalnie, jak duże mają chłodnie, zamrażalniki, tak, bo steki się mrozi, dużo osób pyta. Bardzo często się steki mrozi i na przykład japoński wagyu z Japonii przylatuje zawsze zmrożone. Uff, idealnie.
Nie widzę w stekach, tego w ogóle jest dosyć głośno, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Patrzę i nie widzę tego antrykotu. Mam nadzieję, że to mają jakoś spod lady, jak się zapyta. Ja na pewno będę chciał próbować tutaj tatara, bo muszę spróbować tatara oczywiście. Tak, pytanie, ten stek, który wygrał konkurs, jest dostępny?
Niestety Beefinity nie mamy, ale mamy antrykot Hereford w wersji Prime.
Nie ma gdziekolwiek jest, w którejkolwiek restauracji tutaj ten Beefinity?
Wszystko z tego, co mi wiadomo, niestety zostało wyprzedane, aczkolwiek proszę dać mi chwilkę, dopytam. Tak na
Dobrze, super, okej, dziękuję bardzo. No i tak. Tak to jest, jak się przychodzi nieprzygotowanym i totalnie nie ma. Aczkolwiek pani będzie się pytać, czy może jednak się uda znaleźć jakiś specjalny kawałek dla mnie. Kurde, chciałbym tego zjeść. Dobra, zobaczymy. Na pewno sobie weźmiemy tatara wołowego.
Niestety nie wiem, że może w niedzielę, ale też nie obiecuję, ale tutaj też bardzo wysokie wyróżnienie, antrykot polski Prime ze
Dobrze, dobrze. A jaki on ma? Złoty medal on dostał, czy... Tak, gold medal, okej. Okej. On jest sezonowany jakoś na sucho, czy na mokro? A jest coś sezonowanego na sucho tutaj, teraz, w tym momencie?
Mamy, ale na sucho będzie tutaj polska jałówka na kość, duńska jersey oraz włoska chianina, bądź spoza karty mamy na sucho jeszcze francuskiego Simmentala.
Dobra, to weźmiemy tego Hereforda w takim razie. Tak.
Tylko teraz pytanie, ponieważ tutaj mamy tego klasycznego antrykota Hereforda w wersji tej takiej, można powiedzieć, podstawowej z troszeczkę mniejszym umaszczeniem.
Mhm. Mhm.
Natomiast ten, o którym wspomniałam, antrykot Hereford Prime jest spoza karty, jest tutaj z lady.
To tego poproszę w takim razie. Super. Tak jest. I jeszcze na przystawkę tatar wołowy bym poprosił.
Tak, czy jakieś dodatki?
Babkę ziemniaczaną bym chciał spróbować.
Dobrze, oraz w dniu dzisiejszym spoza karty mamy jeszcze, że tak powiem, rydzę w takiej emulsji winno-maślanej, do tego jest szalotka, czosnek oraz nutka pietruszki i to już tak naprawdę jest ostatek, gdzie jeszcze mamy dostępne rydze.
Okej, to może bez babki ziemniaczanej w takim razie te rydze, dobrze?
Dobrze, i rydzę bierzemy.
Tak jest, super.
Dobrze. Bardzo dobry wybór.
Fajnie, cieszę się bardzo. <laughs> To wszystko, dziękuję bardzo. No, można się było tego spodziewać, zainteresowanie tak duże, że wszystkie te antrykoty, które wygrały, zostały wyprzedane, tak jak myślałem. Będziemy próbować antrykota Hereforda Prime. On dostał złoty medal, wyróżnienie. Nie jest niestety sezonowany na sucho, tylko na mokro. Zastanawiam się, czy do nich nie napisać, żeby mi przysłali tego Beefinity, ale to pomyślimy na później. Tatar z truflą, a co? To się nie zaszalejemy. I co? I rydzę. Jest oferta świąteczna, więc książulo? Może zamiast pani Magdy w tym roku coś innego przetestować.
W ogóle jest bardzo miła obsługa. W ogóle wszystko tu wygląda bardzo profesjonalnie i tak ładnie.
To jeżeli chodzi o mięso, to mamy dzisiaj polędwicę z bawetą. Baweta jest to mięsień podtrzymujący żołądek. Dodatki klasyczne, jak ogórek kiszony, cebula szalotka i marynowane grzybki, sól, pieprz i nasza autorska zalewa na bazie pomidorów pelati, sosu sojowego, sosu Worcester i naszej majerankowej oliwy. I to wszystko będzie wykończone przepiórczym żółtkiem i szczypiorkiem. Proszę bardzo, smacznego życzę.
Dziękuję bardzo. Dzięki serdeczne. Dzięki. Dobra, dostałem swojego tatara. Tutaj to jest ich popisowy numer, czyli jest zrobiony przy stoliku, mielony w złotej maszynce do mielenia mięsa. Wygląda to naprawdę spektakularnie. Z wszystkiego, co tutaj jest, <laughs> wiem tylko, że mamy truflę białą, przepiórcze żółtko jajka. Na pewno mamy też dwa rodzaje mięsa, czyli polędwicy oraz bawetta. Bawetta jest fenomenalnym mięśniem, jeżeli chodzi o tatara. Ma znacznie więcej smaku wołowego, bardziej intensywna. Ta polędwica miękka, delikatna, ale z mniejszą jednak taką, mniej wołowy taki posmak, mniej intensywny. Natomiast bawetta bardzo intensywny wołowy posmak. Moim zdaniem jeden z najlepszych mięśni w ogóle, nadając się do tatara. Natomiast jest oczywiście twardszy niż polędwica, dlatego takie połączenie z polędwicą myślę, że jest fajnym zabiegiem, zaraz sprawdzimy. Do tego dostaliśmy dwie kromki chleba i ten chleb jest fenomenalny. Już pod palcem słyszę, że jest chrupiący z zewnątrz, mięciutki w środku. Do tego mamy masło. Masło truflowe, więc mamy dosyć dużo tej trufli. Fenomenalny, dokładnie taki, jak powinien być. Chrupiący, miękki, taki gumowy, mokry. Uwielbiam coś takiego, przepyszne. Masło truflowe, ja nie jestem dużym fanem, chociaż zdarza się, że robimy nawet na nasze warsztaty takie masło truflowe.
Dobra, a jeżeli jesteśmy przy warsztatach, a szukacie prezentu na Mikołaja dla dziewczyny, żony, kochanki, matki, a przy okazji ta dziewczyna, żona, matka, kochanka interesuje się fotografią, najlepiej kulinarną lub produktową, to moja dziewczyna, moja partnerka Daria, którą możecie kojarzyć z filmów na tym kanale, Organizuję warsztaty fotograficzne 7 grudnia w Krakowie w klimacie świątecznym. Ja też tam będę, więc jeżeli chcecie wpaść ze swoją wybranką i przy okazji pogadać ze mną o stekach, to jak najbardziej zapraszamy serdecznie. Wszelkie informacje znajdują się na stronie caterinnażarty.pl. Zapraszamy serdecznie, bo nie zostało już zbyt dużo miejsc, a czasu też nie za bardzo, więc wpadajcie. A jeżeli oczywiście wy też interesujecie się fotografią, to jak najbardziej zapraszam. To nie musi być prezent dla dziewczyny, możecie sobie zrobić swój prezent dla siebie. A jeśli chodzi jeszcze o warsztaty takie stekowe, to też są w sprzedaży. Mamy 4 terminy i też wpadnijcie na stekbzdur.pl, bo na przykład do Warszawy zostały na jeden termin tylko 4 miejsca, więc coś tam trochę schodzą. Dobra, wracamy do filmu.
Tutaj mamy jeszcze, jeżeli się nie mylę, creme fraiche. Aioli. Dużo aioli. Naprawdę dużo aioli. Bardzo czosnkowe. Niezłe. Prawdopodobnie nie będę używał, bo chcę się skupić raczej na smaku mięsa, na tym, co tutaj mamy na talerzu. Dobra, zobaczmy. Bardzo dobry, bardzo intensywny. Ta trufla tutaj nie jest przytłaczająca, więc nie zabija całego smaku. Czuć, że są dwa mięsa. Jest to troszeczkę twardsze, ma strukturę, pomimo tego, że to jest zmielone, to czuć pod zębem strukturę mięsa. Rozumiem ten zabieg z mieleniem, ja jestem akurat fanem siekania tatara. Natomiast jeżeli się dodaje bawettę, to faktycznie ma to sens. Są takie twardsze kawałki, więc jeżeli ktoś jest przyzwyczajony na przykład do tatarów tylko z polędwicy, to może mu nie pasować. Dla mnie to jest plus, bo ja lubię sobie tego tatara troszeczkę pogryźć, a do tego dodaję ten taki wołowy posmak. Więc naprawdę, naprawdę niezły tatar. Nie jest może najlepszym tatarem, jaki jadłem w życiu, ale na pewno jest topką, jest bardzo dobry. A ten dodatek bawetty naprawdę mi tutaj pasuje. Wiem, że sporo osób będzie mówiło, że tak tatar to musi być tylko polędwica, bo jak już jest drogie, to musi być z najdroższego mięsa. Ja się z tym nie zgadzam, ale rozumiem ten punkt widzenia. Szczególnie, że nie dla wszystkich to może być tak komfortowe, bo faktycznie czasami pod zębem jest to troszeczkę twardsze niż taki z bardzo czystej polędwicy. Mi pasuje. Ja zdecydowanie wolę takiego tatara niż tylko z polędwicy, ale brakuje mi troszeczkę kwasu, tak mi się wydaje tutaj chyba. Okej, im dłużej go jem, tym bardziej smakuje, naprawdę, naprawdę pyszne.
Ilość tej trufli jest idealna. Czyli podkreśla smak, a nie dominuje. To się często zdarza, jak się za dużo zetrze trufli na coś, że ta trufla nie działa jak składnik, tylko przykrywa całe danie. Tutaj to jest idealna ilość. Delikatnie doprawia nam tego tatara, a nie dominuje całego smaku. Naprawdę bardzo dobra. W ogóle jest problem taki, że to jest dosyć duża porcja. Więc pytałem się o gramaturę, no się zaraz spytam, ale to jest duży, naprawdę duży tatar. Jest znacznie większy niż to, co możemy dostać na przykład w Pimiento. To jest problem. Przydała mi się druga osoba do tego. Zawsze jak zamawiam tatar, to bierzemy jednego na spółkę z Darią. A dzisiaj jestem sam, niestety. Muszę go zjeść sam całego, a później jeszcze steka. No cóż. Ten chleb tutaj robi robotę. Te dodatki, ta trufla tutaj robi robotę, ta bawetta robi tutaj robotę. Dostałem sztućce, nożyki. Pamiętajcie, jeśli będziecie mieć jakąkolwiek knajpę albo będziecie kupować noże do steków, tylko ząbkowane. Nie kupujcie tych ładnych, fancy noży, które mają płaskie ostrze. Tylko ząbkowane do steków i tak naprawdę w ogóle do jedzenia na talerzu. Przyszedł mój antrykot i powiem wam, że nie wiem, czy to nie jest z najładniejszych, najładniej zrobionych antrykotów, najładniej wyglądających. W środku jest idealnie zrobiony od brzegu do brzegu w stopniu medium rare. Tak, chciałem. Jest perfekcyjny. Wiem z filmów, że steki robią tutaj specjalną techniką. Ja ją kiedyś pokazywałem. Ciekawy jestem, czy przyuważyli u mnie, czy raczej gdzieś indziej. Wydaje mi się, że chyba nawet wcześniej stosowali tę technikę, niż ja wypuściłem film, czyli podwójne obsmażanie. Czyli smażymy go na małym ogniu, bardzo powoli, delikatnie, z obydwu stron, ale przez ten moment nie interesuje nas absolutnie crust. Po prostu najważniejsze jest zrobić to idealne wysmażenie w środku. Następnie, kiedy już jest blisko tej temperatury, którą chcemy, zdejmujemy steka i czekamy, aż temperatura się uspokoi. Czyli ustabilizuje się nam temperatura, nie będzie już rosnąć i wtedy wrzucamy tego steka jeszcze raz na patelnię i obsmażamy na bardzo dużym ogniu, tworząc ten crust. To z jednej strony mamy już wysuszonego steka, którego wysuszyliśmy na patelni, a z drugiej jest zrobiony idealnie, więc nie musimy już się martwić o stopień wysmażenia, tylko robimy crust. Crust się robi bardzo szybko, ale no wyniki są fenomenalne. Tak smakują steki, przez które robię to, co robię. Stek sezonowany na mokro, więc nie ma tego posmaku orzechowego, ale ma mocny posmak maślany, delikatny. Naprawdę czuć, że to jest wybitnej, wybitnej jakości stek. To nie wiem, co jest.
Wygląda jak por. Ta ciemna emulsja. Coś chyba na winie. Smakuje tak owocowo. Nie wiem, czy jakoś zredukowany sos demi. Owocowe? Takie porzeczkowe? Dobra. Zobaczmy rydzy w sosie. Okej. Rydzy mają bardzo taki maślany, ale też mocno gorzkawy posmak. Dobra, ale uważam, że nie wszystkim będzie pasować. Mam tak, powiedzmy, średnio. Szczególnie, że to jest dosyć drogie. Ja mam chyba zbyt chamskie podniebienie jednak, żeby docenić te grzybki. Bardzo dużo takiego maślanego posmaku też chyba dlatego, że sos jest na maśle. Dosyć to tłuste jest. Okej. Stek bardzo dobry. Czuć, że jest tłusty. Bardzo smaczny. Nie jest taki rozpływający się w ustach, jak to czasami bywa. Trzeba go troszeczkę pogryźć. Ale rasa Hereford też się charakteryzuje taką troszkę gumowością. Mi to pasuje. Ja to lubię, ale sądzę, że osoby, które się będą chciały dostać naprawdę taki bardzo rozpływający się w ustach. Przypuszczam, że ten sezonowany na sucho, ten, który wygrał w kategorii Antrykot Grainfed, właśnie taki będzie. Ten, pomimo tego, że jest fenomenalny, naprawdę, idealnie zrobiony, pyszny, idealnie doprawiony jest, to nie jest taki, żeby się rozpływał, ale kawał naprawdę porządnego mięsa bardzo mi smakuje. Ja w ogóle lubię Herefordy, bardziej nawet niż Angusy. Na pewno na duży plus to, że to jest zrobione na patelni albo na jakiejś płycie, nie na kratce, nie na grillu. Widać, że ten crust jest na całej powierzchni. Jest to, o czym ja cały czas mówię. Naprawdę świetny, świetny stek. Rydze następnym razem bym raczej odpuścił. Zamówiłbym sobie coś innego, ale sam ten sos bardzo przyjemny. Fajnie się komponuje.
Teraz tak troszeczkę kontroluję tutaj nasz sklep i w razie czego mamy Beefinity. Właśnie przed chwileczką przyjechał nasz dostawca i przywiózł z naszej sezonowalni. Gdyby Pan miał życzenie, żeby nawet zabrać ze sobą, możemy wykroić takowe i zapakować próżniowo. Ewentualnie, jeśli da Pan radę, możemy jeszcze go przygotować tutaj na miejscu.
Nie wcisnę już, ale wziąłbym na rachunek.
No właśnie, dlatego nie namawiam, ale mogę się... Dobrze, to nie ma problemu.
Dobrze?
Wolę powiedzieć, ponieważ goście tutaj pytają bardzo o Delifinity i czasami nawet jak już tu się nie uda, a wjedzie nam dostawa, no to chociaż do domu.
Super, fajnie, dziękuję bardzo. Okazało się, że mięso, na które przyszedłem, jest.
Właśnie przyszło, zaraz będą wykrawać, więc bierzemy do domu. Więc zrobimy kolejny odcinek, co jest spoko. Zrobię w domu tym sposobem, który robią tutaj, żeby jak najbardziej dokładnie odwzorować to, co tutaj mógłbym zjeść. I zobaczymy w tym odcinku. W ogóle bardzo miła obsługa. Ja wiem, że to już jest taki standard w takich miejscach, ale warto podkreślić, że obsługa jest naprawdę fachowa na najwyższym poziomie i to widać. Bardzo się fajnie, swobodnie tutaj czuję, pomimo tego, że miejsce ma taki vibe trochę angielskiej restauracji, takiej restauracji dla dżentelmenów angielskich, brytyjskich, to jednak jest dosyć swobodnie i nie czuć takiego nadęcia. Natomiast, jak mówiłem, obsługa jest na najwyższym poziomie, takim właśnie jakbym się spodziewał w takim miejscu z wyglądu. Natomiast muzyczka idzie, wszyscy rozmawiają, nie przychodzą tu wszyscy w garniakach, aczkolwiek sądzę, że przez ceny to i tak tutaj głównym targetem są ludzie, biznesmeni prawdopodobnie.
O Jezu, trochę mi zeszło, już jest późno. Byłem jeszcze na spotkaniu, pomyślałem, że dogram teraz końcówkę. Sorki za jakość, ale właściwie cały ten odcinek jest nagrywany telefonem, bo tak jak mówiłem, plany miałem inne i to jest tak naprawdę na szybko wypad. To co, podsumowanie. Zapłaciłem za wszystko. Piwo APA 0% 25 zł. O, mam nadzieję, że będzie coś słychać. Tatar z truflą 79 zł. Dopłaciłem 30 zł chyba za tą truflę. Więc no, drogi dodatek, drogi. Bo to właściwie jest jakby cena innego dodatkowego dania. Ale chciałem spróbować na bogato. Niech będzie, żebyście wy nie musieli. Czy polecam truflę? To zależy, czy lubicie. Jak lubicie truflę, lubicie taki smak, to jak najbardziej. Biała trufla zdecydowanie no oddaje w tym daniu. Moim zdaniem warto, ale no dla większości to będzie absurd. 30 zł za kawałek grzyba. Ja bym pewnie tym razem już nie zamówił, chociaż tak jak mówię, no bardzo mi smakowało i cieszę się, że akurat ten jeden raz zamówiłem. Ale to mówię, raz na spróbowanie, fajna przygoda. Natomiast sam tatar kosztuje 49 zł, więc biorąc pod uwagę jakość tego tatara, ilość tego tatara i ten chleb, no to zdecydowanie to jest dobra cena. Naprawdę 49 zł za takiego tatara. Ja wiem, że to nie jest tylko polędwica, ale jest też tańszy kawałek tam bawetta, ale wydaje mi się, że zdecydowanie warto. A teraz słuchajcie, antrykot Hereford 300 gramów kosztował mnie 91 zł.
Czyli naprawdę nieźle za taką jakość mięsa. Uwaga, to była cena tylko mięsa, bo później przyrządzenie tego to było dodatkowe 35 zł. To jest normalne w tego typu miejscach, bo cena to jest cena za steka, którego możecie sobie wziąć z lady i zanieść do domu i w domu zrobić. Natomiast przygotowanie tu tego, wysmażenie, podanie, no to dodatkowe 35 zł. Moim zdaniem to jest uczciwa cena. Sądzę, że dużo osób będzie miało inne zdanie, ale jest to ładnie napisane, dokładnie informacje są podane, więc jeżeli nie pasuje, to nie musicie. Dla mnie jest jak najbardziej ok. Za całość wyszło 269 zł, czyli no, trzymam się w takich całkiem niezłych granicach, jeżeli chodzi o steki, tatara. Deseru już nie brałem, bo nie miałem siły. Naprawdę ten tatar już mnie mocno dojechał. Ale muszę powiedzieć, że było warto. Naprawdę wysoki, wysoki standard. Myślę, że mogę polecić śmiało. W ogóle jest śmiesznie, bo mnie chyba tam nikt nie rozpoznał, co się zdarzyło pierwszy raz, co jest bardzo miłe, bo nie lubię nagrywać, jak się ludzie na mnie patrzą i starają się zrobić coś, żeby mi było miło, tylko lubię, kiedy się zachowują naturalnie i kiedy to wszystko, to danie jest zrobione tak jak dla każdego. Więc fajnie, przyjemnie. Też przez to, że to było nagrywane telefonem, a nie kamerą, to też może zrobiło swoje, że wyglądam jak jakiś zwykły, <laughs> chciałem powiedzieć jakiś zwykły TikToker. Dobra, nie umniejszając żadnym TikTokerom. Steka Beefinity mam w plecaku, chyba 400 gramów, kawał mięcha. I tak, dzisiaj wracam, jutro montuję ten film, który teraz oglądacie i następnego dnia kręcę film o tym steku Beefinity, więc mam nadzieję, że na dniach wpadnie test steka, który wygrał World Steak Challenge w kategorii Entrecôte Grain Fed. A w ogóle chciałem podziękować jeszcze jednemu influencerowi, z którym się tutaj spotkałem. Dzięki Pyza, naprawdę super spotkanie. Dzięki za żarcie, naprawdę było pysznie, chociaż już naprawdę nie mogę. Przyjąłem dzisiaj chyba 3-4 tysiące kalorii już. Dlatego idę na dworzec na nogach, żeby to spalić. Trzymajcie się. Na razie. Do zobaczenia, Warszawa.